Rezonans magnetyczny ma ogromne znaczenie zarówno w procesie diagnostyki stwardnienia rozsianego, jak i w procesie monitorowania choroby. Czy lokalizacja i wielkość zmian mają znaczenie w, dla przebiegu, dla rokowań w chorobie, czy rezonans wykonujemy z kontrastem, bez kontrastu i dlaczego, a także, co bardzo ważne, które odcinki powinny być badane, żeby właściwie monitorować i diagnozować stwardnienie rozsiane. Na te i inne pytania znajdziecie odpowiedzi w tym filmie. Zapraszam do oglądania. W dzisiejszym filmie mój do-, gość, doktor Seeger, odpowiada na Wasze pytania i moje pytania dotyczące właśnie diagnostyki obrazowej w stwardnieniu rozsianym, czyli rezonansu magnetycznego.
No, zmiany to są takie, mówiąc kolokwialnie, białe plamy w badaniu rezonansowym na obrazach FLAIR, ale obrazach T dwa zależnych. Zmiany, które opisywane są przez radiologów jako zmiany demielinizacyjne. Aczkolwiek no muszę podkreślić, że zmiany demielinizacyjne to są zmiany, które oczywiście najczęściej kojarzą się ze stwardnieniem rozsianym, ale tak samo w obrazowaniu rezonansowym, w badaniu rezonansowym mogą, występ-, mogą być obrazowane zmiany, które są charakterystyczne również dla innych chorób, które nie mają żadnego związku ze stwardnieniem rozsianym, jak na przykład w toczniu, czy jak na przykład w innych chorobach układowych, chorobie Sjögrena, czy w zapaleniu mózgu. Lokalizacja zmian ma większy wpływ na rokowanie niż sama ilość zmian, bo są pacjenci, którzy mają bardzo dużo zmian i nie mają dużej progresji, nie mają częstych rzutów, i są pacjenci, którzy mają kilka zmian, ale zlokalizowanych w takich newralgicznych strukturach, obszarach mózgu, że to powoduje, że niestety ta choroba postępuje, że postępuje niepełnosprawność. Takimi miejscami, które są bardzo czułe na objawy kliniczne, które zawsze wywołują objawy kliniczne, to jest y, móżdżek, to jest przede wszystkim rdzeń kręgowy, to są nerwy wzrokowe. A tutaj mamy z kolei przykład takich zmian podnamiotowych, czyli móżdżek. Tu jest taka duża zmiana, no i ta zmiana z dużym prawdopodobieństwem jednak daje objawy neurologiczne. Po drugiej stronie mamy tak samo taką zmianę hiperintensywną. To są te zmiany, o których mówiłam, że one są z kategorii tych bardziej takich niebezpiecznych, bo one źle roku, to pacjenci, którzy mają takie zmiany, najczęściej mają już takie objawy neurologiczne. No i to są również zmiany, które mówi się, że tak źle rokują, że pacjent może mieć kolejne rzuty, może mieć postęp choroby.
Również w tej chwili coraz częściej zwraca się uwagę na zmiany, które są w korze mózgu, bo te zmiany z kolei są związane z zaburzeniami poznawczymi, na które pacjenci bardzo często w tej chwili zwracają uwagę. To są również zmiany, które mogą dawać zespoły zmęczenia, więc to jest coraz częściej podnoszony argument przez pacjentów, że ta choroba postępuje. Ona nie postępuje, biorąc pod uwagę ich deficyty takie neurologiczne, tylko na przykład postępuje, bo oni zauważają, że mają coraz większe problemy z pamięcią, z koncentracją i z uwagą.
Tutaj z kolei mamy inny rodzaj plaki demielinizacyjnej, plakę przykorową. To są takie często plaki, które są troszkę w kształcie takiego, takiej litery U. Te zmiany, które tutaj właśnie widzimy, te przykorowe, one bardzo często związane są z zaburzeniami tak zwanymi poznawczymi. To są właśnie ten nowy rodzaj zaburzeń, który tak w ostatnim okresie jest szeroko dyskutowany.
Pacjenci są bardzo ciekawi i dostając opis, bardzo wnikliwie te opisy czytają, zadając bardzo wnikliwe pytania, zaczynając od ilości tych zmian demielinizacyjnych, gdzie one są położone, co, jakie objawy im dają. Według mnie nie ma kompletnie sensu, żeby w sposób zero-jedynkowy sprawdzać, że zmiana, jeżeli jest położona w móżdżku, to za chwilę pacjent będzie miał zaburzenia równowagi, zawroty głowy. Jeżeli położona jest w korze mózgu, to za chwilę będzie miał zaburzenia poznawcze. Jest to bardzo, bardzo indywidualne i naprawdę są pacjenci, którzy mają zmiany podnamiotowe, czyli tak zwane zmiany w móżdżku i nigdy nie mają żadnych zawrotów głowy, nie mają zaburzeń równowagi. No i są tacy pacjenci, którzy nie mają zmian móżdżku, móżdżku na przykład i też i mają z kolei zaburzenia równowagi. To, na co my zawsze zwracamy uwagę, że rezonans jest badaniem dodatkowym. Dla nas najważniejszy jest obraz kliniczny. Wręcz istnieje coś takiego jak paradoks kliniczno-rezonansowy, czyli pacjent jest w bardzo dobrej kondycji i może mieć ogromną ilość zmian, może ogromną to nie, ale bardzo dużo zmian. I są z kolei pacjenci, którzy mają kilka zmian i jeżdżą na, na, na wózku. No to jest bardzo trudna sytuacja, dlatego że do rozpoznania stwardnienia rozsianego my musimy mieć obraz kliniczny, musimy mieć obraz, charakterystyczny obraz rezonansowy i wykluczenie innych chorób. Więc pacjent, który idzie na badanie, na przykład z powodu bólów głowy i w tym badaniu rezonansowym okazuje się, że ma dużo zmian. I są to zmiany, które są nawet pod względem lokalizacji, takie jak w stwardnieniu rozsianym, no nie jest pacjentem chorym na stwardnienie rozsiane. Można się zastanowić, czy to nie jest właśnie pacjent z radiologicznie izolowanym objawem, czyli tak zwanym R I S-em, ale są też bardzo konkretne kryteria R I S-u.
Oczywiście rozpoznanie R I S-u, czyli tylko zmian w rezonansie u pacjenta bez jakichkolwiek objawów neurologicznych, zawsze zwiększa ryzyko rozwoju stwardnienia rozsianego w ciągu następnych kilku lat. I tutaj dane są dosyć spójne, że w ciągu pięciu lat to nawet może być pięćdziesiąt procent pacjentów, a w ciągu dziesięciu lat to może być nawet siedemdziesiąt procent pacjentów. Na pewno taki pacjent, który nie, klinicznie nie ma objawów, a ma zmiany w rezonansie, wymaga dokładnej uwagi, dokładnej obserwacji, a przede wszystkim diagnostyki różnicowej. Ale również bardzo ważny jest tak zwany element świadomości, żeby pacjent wiedział, co unikać, co może indukować rzut, w jaki sposób w różnych sytuacjach się zachowywać. Często pacjenci pytają się, jak w badaniu rezonansowym opisywane są zmiany na przykład w rdzeniu kręgowym. Czy to ma jakieś znaczenie? No, rdzeń kręgowy jest bardzo ważną strukturą, w której bardzo często są zmiany demielinizacyjne i rzadko te zmiany nie dają żadnych objawów. Objawy to są przede wszystkim niedowłady kończyn dolnych, to są skurcze kończyn dolnych, to są zaburzenia czucia na kończynach dolnych, czy też na kończynach górnych czasami. To są również problemy ze zwieraczami.
A z kolei tutaj mamy przykład takiej typowej zmiany demielinizacyjnej w rdzeniu kręgowym. Tu mamy odcinek szyjny. To jest taka zmiana, mówi się, że ona ma, wielk-, ma kształt takiego cygara. Ona jest dosyć y, taka linijna, ale y, nie jest długa. Ona ma jeden, dwa segmenty rdzenia, czy powiedzmy sobie kilka centymetrów. Jest na przekrojach takich innych, bo tu mamy takie przekroje, które mówi się, że to są strzałkowe, czyli pocięty jest rdzeń kręgowy w pionie, a tu mamy w poziomie, czyli zmiany poprzeczne, obszar, przekroje poprzeczne i tutaj ta zmiana jest tak bardzo charakterystycznie widoczna.
Nie jest prawdą, że do diagnostyki stwardnienia rozsianego powinniśmy wykonywać tylko badanie rezonansowe głowy. Prawidłowa diagnostyka chorego na stwardnienie rozsiane to jest badanie rezonansowe mózgu, odcinka szyjnego i piersiowego i w tej chwili również lędźwiowego. To kiedyś uważano, że tylko odcinek szyjny, a teraz pełna, dobra diagnostyka obejmuje również odcinek lędźwiowy. Dlaczego? Dlatego, że istnie-, są choroby bardzo podobne pod względem obrazu klinicznego, pod względem również badania rezonansowego, w badaniu mówimy tu o głowie, które mają charakterystyczne zmiany w odcinku lędźwiowym, ale leczy się te choroby absolutnie inaczej. Badanie takie mm, oceniające postęp choroby to badanie mm, Przede wszystkim głowy. No takie niestety mamy wytyczne i zalecenia Narodowego Funduszu Zdrowia. Mówimy tu oczywiście o programie. Ale są pacjenci, którzy wiadomo, że mają tak zwane rzuty rdzeniowe. W badaniu rezonansowym głowy mają bardzo mało zmian albo wręcz w ogóle tych zmian nie mają, a mają zmiany tylko w rdzeniu. Więc jeżeli pacjent ma objawy, nowe objawy z rdzenia kręgowego, obligatoryjnie należy mu zrobić badanie rezonansu właśnie rdzenia kręgowego. Do monitorowania według N F Z oczywiście zalecane jest tylko badanie głowy i my się niestety do tych, do tych zaleceń musimy stosować, ale zawsze istnieje taka możliwość, aby zlecić dodatkowe badania, jeżeli nie w ramach nowego programu, ale na przykład w ramach dodatkowej wizyty w poradni. I bardzo często tak właśnie lekarze robią. Ja bardzo często rozmawiam z lekarzami, też edukujemy lekarzy, że monitorowanie, nawet właśnie oceniające skuteczność terapii, to jest monitorowanie dotyczące oczywiście głowy, ale również rdzenia. Natomiast jeżeli pacjent jest już w programie, jest już leczony albo monitorowany, nie leczony, ale na przykład chcemy go monitorować, to w tej chwili pojawiły się takie zalecenia i coraz częściej będziemy się chyba do tego stosować, że jeżeli pacjent w ciągu roku leczenia nie ma żadnych nowych objawów klinicznych, jest tak zwany stabilny, czyli nie ma zaburzeń poznawczych, nie ma nowych niedowładów, nie ma zaburzeń czucia, to oczywiście musimy wykonać badanie po roku, zgodnie z wymaganiami N F Z u, ale nie musimy koniecznie wykonywać mu badania z kontrastem. Poza tym chcę podkreślić, że em, zmiany wzmacniające się, one jakby utrzymują się, to wzmocnienie utrzymuje się mniej więcej sześć tygodni, więc może być tak, że w którymś momencie pomiędzy pierwszym a drugim badaniem ta zmiana była, ale my robimy badanie w takim momencie, że już jej nie ma. I my tak naprawdę tylko na podstawie tych zmian wzmacniających się nie monitorujemy aktywności. O lepszym parametrem do oceny tej aktywności jest na przykład powiększanie się zmiany, bo zmiana się powiększa, powiększa, powiększa i to powiększanie trwa najczęściej miesiące i ono się utrzymuje. Badanie rezonansowe, wynik tego badania rezonansowego jest własnością pacjenta. I każdy pacjent ma prawo poprosić o płytę, ponieważ jest to dowód i jest to jego dokument. Bardzo ważne jest, aby pacjent posiadał taką dokumentację digi-, zdigitalizowaną, ponieważ pacjenci na przykład jeżdżą do różnych lekarzy. Sam opis no, pokazuje pewne spojrzenie radiologa, ale jeżeli neurolog otworzy takie badanie, sam go obejrzy, to czasami okazuje się, że też widzi inne rzeczy.
Poza tym na podstawie kilku badań, i to tylko badań nagranych na płytach, można ocenić, czy są nowe zmiany. No, dla mnie osobiście posiadanie przez pacjenta płyt i w ogóle oglądanie płyt jest y, nawet ważniejsze niż opis radiologa. Bardzo trudno jest porównać badania, które są robione na różnych aparatach, a przede wszystkim y, mają tak zwane różne sekwencje. Zmiana trzy, półtora, trzy, półtora jest zdecydowanie niezalecana. Oczywiście są sytuacje życiowe, że zmieniany jest w danym ośrodku rezonans, bo na przykład jest możliwość zakupienia trzyteslowego aparatu, no to trudno, to wtedy no jest to siła wyższa tak zwana i wykonuje się na takim aparacie, jaki jest dostępny. To, ale to można z kolei jeszcze w jeden sposób rozwiązać ten problem. Bardzo ważne jest, jest sekwencja. Więc pierwsza rzecz to jest te same skanery, powiedzmy sobie te same skanery o tej samej mocy, ale druga, nie mniej ważna rzecz to jest y, takie same sekwencja, przede wszystkim taka sama grubość warstwy. No grubość warstwy, tak zwana grubość warstwy, najczęściej trzy milimetry albo pięć milimetrów. Bo jeżeli warstwa ma pięć milimetrów, no to powiedzmy sobie mózg, kolokwialnie mówiąc, jest krojony na plasterki grubości pięć milimetrów. I pomiędzy tymi warstwami pięciomilimetrowymi najczęściej jest przerwa. I my tego, co jest w tej przerwie, nie zobaczymy. A może być tak, że ta niewielka plaka właśnie się umiejscowiła w tej przerwie. Natomiast warstwy trzy milimetrowe, te, te, te grubość trzy milimetrowa, no to są o wiele cieńsze warstwy. My ten mózg kroimy na plasterki takie cieńsze i najczęściej pomiędzy tymi plasterkami, tymi warstwami nie ma dużej przerwy, czyli my jesteśmy w tym momencie w stanie zobaczyć więcej zmian. Idealną w ogóle sytuacją jest to, co my w tej chwili próbujemy zachęcić radiologów, żeby tak ustawiali te protokoły rezonansowe, aby to były takie sekwencje, które nie mają w ogóle przerwy między warstwami i mają bardzo cienkie warstwy, powiedzmy sobie jeden milimetr. Więc to już jest w ogóle sytuacja bardzo komfortowa, bo wtedy my obrazujemy absolutnie wszystkie zmiany. Mało tego, to są takie sekwencje, które my możemy sobie po badaniu rekonstruować, czyli obracać w różne, w różnych przekrojach, jeszcze je ciąć na plasterki już po samym badaniu, tak jak dowolnie chcemy. A propos tych badań, które są wykonywane prywatnie, że one no, nie spełniają oczekiwań jakościowych, może tak. Od dłuższego czasu w Polsce mamy rekomendacje Polskiego Lekarskiego Towarzystwa Radiologicznego i Polskiego Neurologicznego, Polskiego Towarzystwa Neurologicznego, jak badać pacjentów podejrzanych o stwardnienie rozsiane w rezonansie i jak ich monitorować. I te rekomendacje mają w wielu, wielu szczegółach opisane, jakie sekwencje należy wykonać, jakiej, jakie parametry powinny mieć te sekwencje, To są, to są bardzo proste sekwencje i staraliśmy się no, zorganizować cały taki program wprowadzający te, te zalecenia. Z tego co wiem, to większość państwowych może ośrodków taki, te protokoły stosuje i coraz więcej również prywatnych firm, które wykonują badania, również takie, tymi zaleceniami się posługuje.
Bardzo dziękuję Pani doktor za tę rozmowę, bardzo dziękuję za odpowiedź na pytania. Jeżeli macie jeszcze jakieś dodatkowe, zadajcie je w komentarzu. Być może uda się na nie odpowiedzieć w jednym z następnych filmów. Do usłyszenia!